Czy zdarzyło Wam się zezłościć na auto, które nie chce zastartować, albo na parasol, który nie chce się otworzyć? Przypisywanie intencji, nawet jeśli po krótkim namyśle stwierdzimy, że to nonsens, jest automatyczną tendencją w myśleniu człowieka. Trzeba na nią uważać, jeśli chcemy myśleć krytycznie. Dziś trzeci odcinek o krytycznym myśleniu w nawiązaniu do jednej z moich ulubionych książek psychologa Daniela Kahnemanna Pułapki myślenia, o myśleniu szybkim i wolnym. Plus, jak na mój kanał przystało, parę wniosków wokół myślenia o zwierzętach. Tym razem o przypisywaniu zwierzętom intencjonalnego myślenia, intencjonalnego działania, przepraszam, i czy i kiedy to ma sens. Zapraszam. Daniel Kahnemann i podsumowanie poprzednich odcinków. Daniel Kahnemann to psycholog i ekonomista. Zajmuje się obszarem na przecięciu tych dwóch dziedzin. Jest laureatem Nagrody Nobla z ekonomii za badania dotyczące ludzkich osądów i podejmowania decyzji w warunkach niepewności. Chodzi tu o sytuacje, w których nie mając pewności musimy szacować prawdopodobieństwo jakiegoś wyniku. Na przykład gdy gramy w grę hazardową, czy też gdy rozważamy zakup ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków. Okazuje się, że w sytuacji niepewności nasze myślenie i podejmowane decyzje nie zawsze są racjonalne, nie zawsze wynikają z chłodnej kalkulacji. Nierzadko są wynikiem automatycznego, szybkiego myślenia, które prowadzi na skróty i ma zaoszczędzić nam czas, ale obarczone jest ryzykiem błędu. Nagrałam już dwa odcinki o krytycznym myśleniu na podstawie książki Daniela Kahnemanna Pułapki myślenia. W pierwszym odcinku opowiedziałam o myśleniu szybkim, automatycznym i wolnym, refleksyjnym oraz o jednej z tendencji w myśleniu szybkim. Tą tendencją jest myślenie przyczynowo-skutkowe, gdzie nie zawsze trafnie identyfikujemy przyczynę i skutek. W drugim odcinku omówiłam kolejną tendencję w myśleniu szybkim, czyli skłonność do wierzenia w spójne opowieści. Im bardziej spójna, tym bardziej ją lubimy, tym bardziej w nią wierzymy. Ta skłonność powoduje, że odrzucamy alternatywy, które psują spójny obraz naszej opowieści, nawet jeśli spójna opowieść jest iluzją, a alternatywy mogłyby przybliżyć nas do prawdy. Po więcej szczegółów zapraszam oczywiście do obejrzenia odcinków. Linki podam w opisie. Przypisujemy intencje już od dzieciństwa. W trzecim odcinku o krytycznym myśleniu zajmiemy się tendencją do szybkiego myślenia, która to tendencja polega na przypisywaniu intencji. Eksperymenty z udziałem sześciomiesięcznych niemowląt wykazały, że prawdopodobnie rodzimy się gotowi do przypisywania przyczynowości i intencji wszelkim przedmiotom, które obserwujemy w jakiejś interakcji. Niemowlętom pokazywano animowane kwadraty, z których jeden dotykał drugiego i drugi zaczynał się poruszać. Dorośli uczestnicy takiego eksperymentu mówią, że pierwsza figura wprawiła drugą w ruch. Niemowlęta, które nie mogą oczywiście podzielić się z badaczem swoimi obserwacjami, dawały do zrozumienia, że są podobnego zdania, kiedy reagowały zaskoczeniem, gdy taki scenariusz ulegał zmianie.
Ewidentnie zarówno dorośli, jak i niemowlęta automatycznie przypisujemy przyczynowość, jak i intencję, nawet tam, gdzie przynajmniej dorośli wiedzą, że jej nie ma. Przypisywanie intencji zjawiskom przyrody było, a może i jest, mocno obecne w życiu ludzi w związku z brakiem wiedzy na temat prawdziwej natury takich zjawisk, np. zaćmienia słońca czy księżyca. Przypisywanie intencji zjawiskom przyrody albo siłom nadprzyrodzonym ma także miejsce, gdy trudno przewidzieć pewne zjawiska, szczególnie gdy od nich zależeć ma nasz los, np. susza, plaga. Nasza skłonność do przypisywania intencji wiąże się z rozwojem i trwaniem wielu wierzeń religijnych. W końcu i dziś, żeby objaśnić świat, wielu z nas wierzy, że my sami i to, co nas otacza, jest wynikiem intencjonalnego działania jakiejś siły wyższej, niezależnej od praw fizyki. To intuicyjnie wydaje się nam bardziej sensowne niż przypadkowy splot wydarzeń, które dzieją się tylko zgodnie z prawami fizyki i ewolucji. Nawet kiedy posiadamy już jakąś wiedzę i wyjaśniliśmy pewne zjawiska, kiedy tylko pojawi się coś nowego, niewyjaśnionego, na przykład niezidentyfikowany obiekt latający, tendencja do przypisania jego pojawienia się intencjonalnemu działaniu pozaziemskich istot jest na tyle silna, że trudno nam pozostać po prostu przy znaku zapytania. A teraz mój komentarz na temat naszego myślenia o zwierzętach. Nawet rozmawiając o ewolucji, dajemy się nieraz skusić przypisywaniu intencji i lubimy mówić, że dana cecha powstała, żeby czemuś służyć, a nie dlatego, że okazała się korzystna. Tak jakby stała za tym jakaś intencja zwierzęcia, gatunku lub siły wyższej. Spójrzmy na bardzo świeżą historię ewolucji ćmy krępak na brzozach, o której już wspominałam na tym kanale. Ćma ta miała białe skrzydła nakrapiane czarnymi plamkami. Siadając na korze brzozy, ćma stawała się niewidoczna dla drapieżników. Rewolucja przemysłowa w Wielkiej Brytanii w XIX wieku była związana z większym spalaniem węgla i sadzą osadzającą się na drzewach, w tym oczywiście na brzozach, posiadających, jak wszyscy wiemy, białą korę. W tych okolicznościach rzadko występująca, uwarunkowana genetycznie cecha tej ćmy, czarne skrzydła, występujące tylko u niektórych osobników, cecha, która do tej pory była niekorzystna, a co idzie za tym rzadka, okazała się chronić czarne osobniki siadające na brzozach pokrytych warstwą czarnej sadzy. I osobniki o białych, nakrapianych skrzydłach miały teraz mniejsze szanse na przeżycie, bo drapieżniki dostrzegały je szybciej. Czarne osobniki przeżywały, miały większe szanse na potomstwo, a czarne potomstwo powtarzało sukces rodziców. Czarnoskrzydłe osobniki zaczęły więc dominować w populacji, a odsetek nakrapianych zmniejszył się.
Natomiast kiedy zanieczyszczenie środowiska się zmniejszyło i sadza przestała być wszechobecna, brzozy znowu miały białą korę, czystą korę i tendencja w kolorze skrzydeł populacji na brzozaka odwróciła się. W ewolucyjnej historii na brzozaka warto oprzeć się jednak tej naszej tendencji do przypisywania intencji. Trzeba pamiętać, że rozpowszechnienie się czarnych skrzydeł było adaptacją do nowych warunków życia, czarnej powierzchni. Czarne ćmy częściej przeżywały, częściej przeżywało ich potomstwo i w rezultacie ich populacja rosła. Białe ćmy częściej traciły życie, co za tym idzie, coraz mniej z nich miało potomstwo, a kolejne pokolenie też miało mniejszą przeżywalność i w ten sposób populacja białych ciem kurczyła się. Chcąc mówić o mechanizmie ewolucji, mówimy w pewnym momencie większość ciem miała czarne skrzydła, dlatego że. I opisujemy w ten sposób cechę, która pojawiła się przypadkiem, a w pewnych okolicznościach okazała się korzystna i zaczęła dominować. Gdybyśmy mówili, że ćmy miały czarne skrzydła, żeby, próbowalibyśmy ćmom lub jakiejś sile wyższej przypisać intencję, nie mając ku temu żadnego dobrego powodu poza tą właśnie tendencją do przypisywania intencji. Przypisywanie intencji zwierzętom. Intencje automatycznie przypisujemy także wielu zwierzętom pozaludzkim. Nauka powoli weryfikuje te przekonania. Nieraz okazuje się, że nasze naturalne skłonności miały sens i faktycznie pokrywają się z rzeczywistością. Niektóre zwierzęta posiadają złożony system nerwowy, myślą, pamiętają, uczą się i potrafią działać intencjonalnie. Innym razem nasze skłonności sprawiają, że przeszacowujemy intencjonalność, przypisując ją zwierzętom, u których nie ma podstaw, by jej szukać. Z kolei zdarza się też niedoszacowanie tam, gdzie zwierzęta pod względem zachowania są tak od nas różne, na przykład ryby, że pomijamy taką możliwość, która jednak dzięki badaniom zostaje odkryta. Jest wreszcie szara strefa, w której znajdują się gatunki, co do których nie mamy pewności, czy mają świadomość, czy mogą zapamiętywać, uczyć się i przejawiać zachowania intencjonalne, ale równocześnie co do których istnieją pewne przesłanki, by uważać, że jest to niewykluczone. Na przykład pewne zachowania ośmiornic związane z manipulowaniem przedmiotami wyglądają na zachowania intencjonalne, więc są kandydatem do postawienia i sprawdzenia hipotezy właśnie o przejawach intencjonalności. Antropomorfizm i antroponegacjonizm. Przypisać cechę wyłącznie ludzką zwierzęciu pozaludzkiemu to uprawiać antropomorfizm. W animowanych bajkach dla dzieci, gdzie bohaterami są zwierzęta, antropomorfizm to standard. Jednak czy uprawiamy antropomorfizm, kiedy przypisujemy zwierzęciu działanie intencjonalne?
Na przykład, gdy pies porywa jedzenie z mojego talerza dopiero gdy wyjdę do innego pomieszczenia. Czy wie, że nie będąc w pokoju nie będę mogła bronić mojego talerza i jemu będzie łatwiej sięgnąć po upragniony kąsek? Czy czeka tylko na moje wyjście, żeby dobrać się do jedzenia? Czy ja, snując takie rozważania, antropomorfizuję? Niekoniecznie. Mogę oczywiście być w błędzie co do dokładnego sposobu, w jaki myśli mój pies. Jednak muszę pamiętać, że o ile działanie intencjonalne jest z pewnością cechą ludzką, to nie znaczy, że jest to cecha wyłącznie ludzka. Znany holendersko-amerykański prymatolog Frans de Waal w książce Małpy i filozofowie ukuł termin antroponegacjonizm, mówiąc, że jest to odrzucenie z góry cech wspólnych ludzi i zwierząt, umyślna ślepota na cechy zwierząt przypominające cechy ludzkie lub te nasze właściwości, które przypominają cechy zwierzęce. Antroponegacjonizm odzwierciedla przeddarwinowską antypatię wobec podobieństw w zachowaniu ludzi i zwierząt, takich jak opieka macierzyńska, zachowania seksualne, dążenie do władzy, które, jak podkreśla de Waal, dostrzega każda osoba o otwartym umyśle. Koń Hans, a leniwy antropomorfizm. Kojarzycie historię konia Hansa z początku XX wieku? Jego właściciel, emerytowany nauczyciel matematyki, urządzał pokazy, podczas których dowodził, a zgromadzeni ludzie wierzyli, że Hans potrafi czytać, liczyć i nie tylko. Hans zapytany wskazywał odpowiedzi, na przykład kiwał lub kręcił głową na tak lub nie, stukał kopytem odpowiednią ilość razy lub wskazywał kopytem litery na specjalnej tabliczce. I co najlepsze, w zasadzie nigdy się nie mylił. Nawet po zdemaskowaniu sposobu, w jaki koń udzielał odpowiedzi, jego właściciel nie chciał przestać wierzyć w wielkie zdolności swojego podopiecznego. Tajemnicę rzekomego talentu Hansa rozpracował dociekliwy doktorant psychologii Oskar Pfungst, który wymyślił sposób na przetestowanie hipotezy, że to jednak ludzie, nie Hans, są źródłem odpowiedzi na pytanie o wynik odejmowania czy nazwę przedmiotu. Młody badacz podzielił ludzi zadających pytania na dwie grupy: tych, którzy znali odpowiedź i tych, którzy jej nie znali. Okazało się wówczas, że Hans poprawnie odpowiada tylko na pytania osób znających odpowiedź. Po prostu potrafił rozpoznawać ruchy osób, był w stanie rozpoznać, kiedy pytający był zadowolony z odpowiedzi. Wyglądało to tak, że pytający na przykład przestawał patrzeć na kopyto Hansa, kiedy Hans stuknął kopytem już odpowiednią ilość razy. I w fazie uczenia właściciel Hansa nagradzał go za prawidłowe odpowiedzi i w ten sposób dokonał warunkowania instrumentalnego. Czego możemy nauczyć się z historii o koniu Hansie, jego nauczycielu, ludziach fascynujących się pokazami i doktorancie, który odkrył zagadkę genialnego konia? Po pierwsze, owszem, zaangażowaną emocjonalnie, być może także finansowo postawę nauczyciela, tresera, możemy uznać za przykład tendencyjnego antropomorfizmu, czyli przypisania koniowi cech wyłącznie ludzkich, jakich ten nie mógł posiadać.
O tym, jak silną tendencją była ta forma antropomorfizmu, świadczy fakt, że nauczyciel był wściekły na Hansa, uznając, że ten go oszukał. Hans został skazany na dożywotnie ciągnięcie karawanu. Po drugie, widzowie też najwyraźniej ulegli antropomorfizmowi. Możliwe, że z umysłowego lenistwa. Najłatwiej jest pomyśleć, że koń musi mieć takie same zdolności poznawcze jak człowiek, skoro najwyraźniej bezbłędnie odpowiada na pytania z dziedzin znanych człowiekowi. Na zasadzie 1 do 1. Po trzecie, sam Hans. Czy rozwiązanie przez psychologa zagadki poprawnych odpowiedzi oznacza, że Hans był jednak głupi i że możemy powiedzieć, że ludzie są zdolni do złożonej aktywności umysłowej, a zwierzęta są tylko maszynami reagującymi na prosty system nagród i kar? No nie. Hans na pewno nie umiał tabliczki mnożenia, ale w tym akurat eksperymencie wykazywał się zdolnością do koncentracji, rozpoznawania subtelnych zmian w mimice i postawie ciała ludzi, a więc przedstawicieli innego niż on sam gatunku. Hans był też zdolny kojarzyć, na jaki rodzaj mimiki czy postawy ciała ma uważać, by uzyskać nagrodę. To już całkiem sporo. Posiadanie umysłu, zdolności poznawczych nie jest cechą wyłącznie ludzką. Zatem rozważania na ten temat, w tym na temat intencjonalnego działania w odniesieniu do zwierząt pozaludzkich, nie można automatycznie nazwać antropomorfizmem. Po czwarte, dociekliwość doktoranta każe nam pamiętać, że nasza intuicja, nasze szybkie skojarzenia mogą nie być zgodne z prawdą. Trzeba mieć w sobie gotowość zarówno do tworzenia hipotez, jak i pozostania przy przekonaniu, że hipoteza jest robocza, dopóki nie znajdą się satysfakcjonujące dowody na jej prawdziwość. <clears throat> Intencjonalne działanie u zwierząt. Zajmujący się psychologią porównawczą psycholog Maciej Trojan, autor książki Na tropie zwierzęcego umysłu, pisze, że jeśli trudne do zbadania umysły zwierząt pozaludzkich porównamy do czarnych skrzynek, to wiele zachowań zwierząt możemy potraktować jako okna, przez które do tychże skrzynek będziemy zaglądać. Innymi słowy, obserwacja i analiza zachowań pomaga poznać, jak pracują umysły zwierząt, innych niż ludzie. W kontekście intencjonalnego działania warto przyjrzeć się na przykład świadomości, komunikowaniu się czy teorii umysłu. Dla wielu badaczy świadomość zwierząt pozaludzkich to przysłowiowe kukułcze jajo. Najchętniej by się nią nie zajmowali, bo świadomość to zdolność poznawcza bardzo subiektywna, trudna do badania, a nawet do zdefiniowania. Maciej Trojan, podkreślając, że procesy świadome mogą przebiegać na różnym poziomie złożoności, podaje uproszczony podział na świadomość percepcyjną i introspekcyjną. Świadomość percepcyjna występuje tam, gdzie osobnik reaguje nie tylko na bodźce, ale intencjonalnie wybiera właściwą reakcję na bazie aktywnego przetwarzania informacji. Z kolei świadomość introspekcyjna pozwala na myślenie o własnych i cudzych myślach, emocjach i spostrzeganiu.
Jak widać, działanie intencjonalne może pojawiać się już przy świadomości percepcyjnej, a z pewnością złożoność intencjonalności może rosnąć wraz ze wzrostem złożoności świadomości u danego gatunku czy osobnika. Jeśli chodzi o komunikowanie się, to oczywiście istnieje pewien zakres sztywnych, stereotypowych, genetycznie zaprogramowanych komunikatów, gdzie instynkt całkowicie załatwia sprawę. Niemniej bywa też tak, że genetyczne predyspozycje tylko częściowo wyjaśniają dane zachowanie. Na przykład zasadniczy wzorzec śpiewu jest podobny u wszystkich przedstawicieli danego gatunku ptaków, bo jest uwarunkowany genetycznie. Ale różnorodność pieśni i ich skuteczność w wabieniu samicy u niektórych gatunków ptaków jest mocno uzależniona od uczenia się od innych przedstawicieli własnego gatunku. W tym więc zakresie możemy mieć do czynienia z bardziej świadomym i intencjonalnym zachowaniem. Jeśli chodzi o okrzyki alarmowe, to sama ich forma i znaczenie są najpewniej genetycznie uwarunkowane, instynktowne. Na przykład określony krzyk pawiana oznacza dla jego towarzyszy zagrożenie z powietrza. Inny okrzyk zagrożenie z ziemi. Jednak istnieje również u różnych gatunków zjawisko fałszywych okrzyków alarmowych, wydawanych pod nieobecność zagrożenia w zupełnie innym celu, na przykład w przypadku walki o pokarm w zimie. Dzięki fałszywemu alarmowi wszyscy ostrzeżeni salwują się ucieczką, a fałszywy ostrzegacz szybko zabiera pokarm. Można podejrzewać, że jest to zachowanie intencjonalne. Oszukiwanie może być całkowicie lub częściowo instynktowne, na przykład zmiana koloru ciała przez ryby czy ośmiornice lub zastyganie w pozie jestem martwy. Niemniej zaprzestanie udawania martwego może być już bardziej świadomym i intencjonalnym zachowaniem, które niedoszła ofiara dostosowuje do obserwowalnego zachowania drapieżnika. Przestał się mną interesować? Mogę już przestać udawać martwego. Teoria umysłu to zdolność poznawcza. Posiadający ją osobnik przypisuje sobie i innym stany umysłowe. Na przykład złodziej wie, że jeśli właściciel jest poza domem, to nie będzie widzieć, co złodziej kradnie, a jeśli złodziej włamie się cicho i po ciemku, to dlatego, że przewiduje, że sąsiedzi go nie usłyszą i nie zauważą. Teoria umysłu pomaga przewidywać zachowania i intencje innych osobników. Jest też bardzo przydatna, gdy chcemy kogoś intencjonalnie oszukać. Już w powyższych przykładach dotyczących komunikacji widać jakąś zdolność zrozumienia perspektywy innego osobnika. Tu podam jeszcze dwa interesujące przykłady, które Maciej Trojan podaje, żeby ukazać rozumienie różnicy między własną a cudzą perspektywą i skorzystanie z tego, by oszukać i na tym intencjonalnie skorzystać.
Badaczka szympansów w ich naturalnym środowisku Jane Goodall zaobserwowała, że gdy dominujący szympans z dwóch źródeł pożywienia widzi tylko jedno, a podporządkowany szympans widzi oba, to ten drugi wybierze w odpowiednim momencie jedzenie ukryte przed wzrokiem dominanta. Ponadto podporządkowany szympans będzie unikał patrzenia w kierunku niewidocznego pokarmu, ani nie przemieści się w jego kierunku, dopóki nie upewni się, że dominant już go, czyli tego podporządkowanego szympansa, nie widzi. Innymi słowy, oszukujący szympans zdaje sobie sprawę, jaka jest perspektywa dominanta i wie, co należy zrobić, a czego nie robić, żeby dominant nie poszerzył swojej wiedzy. I drugi przykład. Jedną z prostych części składowych teorii umysłu jest podążanie za czyimś wzrokiem. Jeśli ktoś patrzy w lewo i my spojrzymy w lewo, orientujemy się, co najprawdopodobniej ten ktoś widzi. Jeśli patrzy przed siebie, orientujemy się, że nie widzi tego, co dzieje się za nim. Kiedy zamknie oczy, wiemy, że nic nie widzi. Eksperymenty z udziałem psów pokazują, że posiadają one tego rodzaju orientację i podejmują działania obliczone na oszukanie na jej podstawie. Można przypuszczać, że są to działania intencjonalne. Maciej Trojan podaje przykład, cytuję. Gdy psu zabroni się dostępu do nagrody, będzie on czekał na dogodną okoliczność. Jeśli tylko eksperymentator odwróci wzrok od miejsca, w którym leży pokarm, lub coś przykuje jego uwagę, albo pojawi się bariera uniemożliwiająca człowiekowi obserwację miejsca z nagrodą, pies ją podejmie. Co najważniejsze, psy będą zachowywać się podobnie, gdy eksperymentator lub opiekun zabraniający dostępu do nagrody pozostanie w tej samej pozycji, a jedynie zamknie oczy. Koniec cytatu. Podsumowując, jak podchodzić do intencjonalności zwierząt? Nauki takie jak psychologia porównawcza badają zachowania zwierząt pozaludzkich, a wiele zachowań daje nam przynajmniej częściowy wgląd w działanie umysłów zwierząt. Biorąc pod uwagę teorię ewolucji i stopniowalność, z jaką różne cechy, w tym zdolności poznawcze, pojawiają się w historii życia zwierząt na Ziemi, musimy brać pod uwagę, że zdolność do myślenia, kojarzenia, zapamiętywania, uczenia się, elastycznego dostosowywania zachowania do okoliczności czy intencjonalnego działania w celu osiągnięcia takiego czy innego efektu to zdolności nie tylko ludzkie. Złożoność zdolności może być oczywiście różna, ale zwierzęta o złożonych układach nerwowych przejawiają szereg zdolności, kiedyś przypisywanych wyłącznie człowiekowi. Podobnie jest z intencjonalnością. Zatem jej przypisanie na przykład psu, który porwał mi z talerza kanapkę, jak tylko wyszłam z pokoju, najprawdopodobniej nie jest antropomorfizmem.
Jednak jeśli stwierdzimy, że ten sam pies specjalnie zrobił kupę na trawniku sąsiadki, bo drażnią go tak jak nas jej poglądy polityczne, to z pewnością wchodzimy w obszar antropomorfizmu i przypisujemy intencję tam, gdzie jej nie ma lub inną niż jest w istocie. Jak radzi psycholog Daniel Kahnemann, na przypisywanie intencji trzeba uważać. W stosunku do zwierząt potrafimy robić dwie przeciwstawne rzeczy. Raz przypisujemy intencje bez opamiętania, szczególnie kiedy utożsamiamy umysł naszych zwierząt z własnym. Z drugiej jednak strony, wiedzeni uprzedzeniami gatunkowymi, potrafimy też traktować zwierzęta jak niezdolne do myślenia, reagujące zero-jedynkowo maszyny. Sprawa jest skomplikowana, ale jeśli chcemy być bliżej prawdy, lepiej nie dawać się ani automatycznemu myśleniu, ani uprzedzeniom. Jeśli podobał Wam się odcinek, zachęcam do lajkowania, subskrypcji kanału, odwiedzenia mojego bloga na stronie słowasaważne.pl, Instagrama Słowa są ważne, gdzie publikuję sporo zdjęć z wegańskim jedzeniem. I to by było na tyle. Dzięki, do zobaczenia, cześć.